Laboratorium Kariery to program skierowany do młodych ludzi, którzy wiążą swoją karierę z biotechnologią. Będziecie mieli szansę przez rok pracować w najlepiej wyposażonym laboratorium pod okiem najlepszych ekspertów i specjalistów.
Praca w Polpharmie pozwoliła mi na korzystanie ze sprzętów unikatowych na skalę polską, a nawet europejską.
Kiedy tutaj przyszłam, miałam możliwość pracy z naprawdę cudownymi ludźmi i we fantastycznej atmosferze zespołu.
Staż w Polpharmie dał mi przede wszystkim możliwość współpracy ze światowej klasy ekspertami, a także możliwość obserwacji i wdrażania w praktyce najnowocześniejszych rozwiązań technologicznych dostępnych obecnie w przemyśle.
W stażu podoba mi się to, że jesteśmy zaangażowani w projekty, nad którymi obecnie pracują nasze zespoły, jak również to, że mamy swoje konkretne obowiązki.
Po zakończeniu stażu dostałem umowę o pracę. Pracuję teraz jako młodszy specjalista do spraw spektrometrii mas w dziale analityki.
Nazywam się Nadia Bednarska, byłam uczestnikiem drugiej edycji Laboratorium Kariery.
Nazywam się Marta Żardecka i jestem uczestniczką Laboratorium Kariery.
Nazywam się Mikołaj Poznański. Swoją współpracę z Polpharmą rozpoczynałem około trzech lat temu jako stażysta.
Nazywam się Anna Szafraniec, biorę udział w drugiej edycji programu stażowego Laboratorium Kariery.
Nazywam się Paweł Socha, brałem udział w pierwszej edycji Laboratorium Kariery.
Warto przyjść na staż, aby zobaczyć, jak wygląda praca w przemyśle i aby skonfrontować to, czego nauczyliśmy się na studiach, z rzeczywistością.
Miałam możliwość spróbowania swoich sił we wszystkich dziedzinach, od pasażowania komórek aż po oczyszczanie białka. Dzięki temu mogłam wybrać coś, w czym czuję się najpewniej.
Fajne było też to, że w pierwszym tygodniu trafiliśmy do laboratorium i mogliśmy przetestować swoje umiejętności w praktyce.
Mimo że byliśmy młodymi osobami, dostawaliśmy odpowiedzialne zadania i traktowano nas poważnie. Dla pracy w Polpharmie zdecydowałem się na przeniesienie swojego życia z okolic Rzeszowa do Gdańska. Decyzji tej nie żałuję.
Firma daje możliwości rozwoju swoim pracownikom, więc na pewno wiążę z nią swoją przyszłość.
Ten staż utwierdził mnie w przekonaniu, że wiedza, którą otrzymałem na studiach, zastosowana w praktyce, może posłużyć do pomagania ludziom.
Laboratorium Kariery to szansa dla młodych ludzi, którzy chcą nauczyć się prawdziwego fachu, którzy chcą pracować nad lekami, które przyniosą ulgę ciężko chorym pacjentom. U nas stażyści nie parzą kawy. W Polpharma Biologics od samego początku będziesz pracować w projektach rozwojowych. Zapraszamy.